Wiosna zbliża się wielkimi krokami, dlatego warto odkurzyć rowery. Rusza rejestracja firm i pracowników do 9. edycji konkursu Rowerem do pracy.
Tak, to już jest dziewiąta edycja konkursu Rowerem do Pracy. W tym roku ruszamy o tydzień szybciej. Już teraz rozpoczęliśmy rejestrację firm i pracowników, a od 10 marca będzie można już wystartować w konkursie. I konkurs będzie też trwał o tydzień dłużej. Kończymy 2 listopada, czyli łącznie będą to 34 tygodnie. Już na ten moment mamy prawie 40 firm zapisanych, prawie 200 osób do konkursu. Firmy, pracownicy już dopytywali się na początku roku, więc no, zainteresowanie jest. Liczymy na to, że to będzie rekordowa edycja. Aby zapisać firmę oraz siebie do konkursu, trzeba wejść na naszą stronę roweremdopracy.tczew.pl. Tam jest zakładka zarejestruj firmę, zarejestruj pracownika. Instalujemy aplikację, tą samą co w latach poprzednich i będziemy również w najbliższym czasie szukać sponsorów do konkursu, bo chcielibyśmy, tak jak w latach poprzednich, nagradzać uczestników voucherami do restauracji, do kawiarni, do kin, czyli za punkty, które zdobędzie się w ramach konkursu, będzie można samemu sobie wybrać nagrodę. I już teraz zapraszamy firmy do współpracy z nami.
Rower to oszczędność czasu, ekologia, a także poprawa naszej sprawności fizycznej. Rowerowa rywalizacja potrwa do 2 listopada.